E, buźki mówią, że jestem zadowolony. Dlaczego? Ponieważ tak sobie wchodzę na kanał, a tutaj patrzę, ponad sto subskrypcji już ma kanał. No to fajnie, fajnie, cieszę się, że was przybywa, jesteście wyjątkowi, jesteście świetni. E, cieszę się, że was jest coraz więcej. Też to mnie zachęca do pokazywania wam też dużo więcej materiałów, które chcę przygotować. E, oczywiście wszystko jest oparte o Biblię, bo tematyka kanału, wiadomo, jest związana z wiarą, ale tematyka jest dość różnorodna i mam nadzieję, że każdy z was znajdzie coś dla siebie. W tej chwili pracuję nad tłumaczeniem nowych programów, taka będzie ramówka wiosenna, e, tak więc do wiosny się muszę zrobić. I może faktycznie na kanale za wiele się w tej chwili nie dzieje, ale macie sto trzydzieści dwa materiały filmowe, takie nazwijmy to już archiwum, gdzie możecie sobie przejrzeć. Też są playlisty z innych kanałów, ich materiały. Może też ta tematyka, tam są filmy, są, są też programy dotyczące Biblii. Tak więc może, może znajdziecie też coś w playlist, co moglibyście w tej chwili sobie pooglądać. Na przykład w dziale wartościowe filmy pojawił się film o Apokalipsie świętego Jana z objawienia dotyczącej tej przetechnicy, że się tak wyrażę, babilońskiej. Bardzo fajny, bardzo fajny film przetłumaczony w tym roku przez Nadzieja T V, tak? <laughs> I polecam go, on jest tam na playliście, możecie sobie zobaczyć, już ma ponad, kiedy do Was mówię, ponad sto sześćdziesiąt tysięcy wyświetleń. Fajnie, nie zgadzam się w niektórych momentach z tam pewnymi tezami, ale ponad dziewięćdziesiąt procent tej informacji, którą tam podają w tym dokumencie, jak najbardziej to pokazuje o apostazji Kościoła, czyli fajnie pokazuje, jak się znaleźliśmy w tym bałaganie, który mamy dzisiaj z wiarą, tak szczerze mówiąc. Tak więc możecie oglądać te filmiki, możecie oglądać te filmiki, które ja zamieściłem. Jak jesteście na Facebooku, tam też linkuję, więc na chwilę obecną będą bardziej takie, powiedzmy, że materiały zewnętrzne, ale ja już przygotowuję i będę miał do was taką prośbę. Słuchajcie, jak Cezar w Rzymie, e, wiecie, łapka w górę, gladiator przeżył, łapka w dół, nie przeżył. I tak samo będzie z filmikami. Jak będziecie dawać łapki w górę, to będę widział, że wam się na przykład dany temat podoba, a jak będziecie dawać łapki w dół, no to wiem, że koniec z tym programem. Bo czym jest kanał bez widzów, prawda? Więc chciałbym, żeby te treści, które też trafiają tutaj na kanał, były też dla was interesujące i trochę ambitnie <laughs> teraz pojadę, ale żebyście te tematy nie znaleźli nigdzie indziej. Więc jeszcze raz dzięki, fajnie, cieszę się, że jest już nas ponad sto osób tu na YouTube. Więc cóż mi zostało? Zapraszam Was na kolejne już programy już na wiosnę. Odsyłam Was do różnych playlist i różnych materiałów, które pojawiły się od dwa tysiące osiemnastego roku. Przejrzyjcie sobie, może coś tam znajdziecie. Będę update'ować, więcej update'ów jest wiadomo, że na Facebooku, ale tutaj jak kanał się będzie rozwijał, też te możliwości takich rzeczy, co są na Facebooku, też ten kanał będzie posiadał. No na razie jest nas sto ponad widzów, więc cieszę się, pozdrawiam i do zobaczenia już niebawem w nowych programach. Pa!